W dzisiejszym filmie trochę o wyzwaniach dogrywki oraz co w nich będziemy mogli znaleźć. Siemaneczko, z tej strony Sigu i w dzisiejszym filmie opowiem ci, jak mniej więcej będą wyglądać wyzwania dogrywki, kiedy będą dostępne oraz co w nich będziemy mogli znaleźć, a także omówimy sobie parę dość ciekawych newsów ze świata Fortnite. Standardowo na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich subskrybentów, a jeżeli ty byś chciał się tutaj znaleźć w następnym filmie, wystarczy zostawić subika oraz łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to proszę cię o zasubskrybowanie go, gdyż aż 72% osób, które oglądają moje materiały, oglądają je bez subskrypcji, a mamy naprawdę prostą drogę do 25 tysięcy na kanale, co jest dla mnie naprawdę niesamowite, gdyż udało wam się to wbić jedynie w półtora miesiąca. Jeszcze na końcu przypominam, że możecie mnie wesprzeć swoimi zakupami Fortnite, wpisując mój kod twórcy SIGU-YOUTUBE w sklepie. Z góry dzięki, a teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do materiału. Standardowo zaczniemy sobie od omówienia paru najciekawszych newsów ze świata Fortnite z ostatnich dni. Pierwszym newsem jest debata nad tym, jak bardzo rozwalony jest aim assist na kontrolerze przez samego progracza grającego właśnie na kontrolerze. Ciężko jest zapamiętać czas, w którym gracze Fortnite nie spierali się o asystę przy celowaniu, ale teraz temat ten osiągnął nowy poziom podczas weekendowego wydarzenia FNCS Solo. Aim Assist istnieje w Fortnite od samego początku, ale tak naprawdę stał się kontrowersyjnym tematem, gdy gracze grający na kontrolerze zaczęli dobrze układać się w turniejach, czyli po prostu zaczęli zajmować dobre miejsca. Jednak w sezonie drugim rozdziału drugiego widzieliśmy więcej oburzenia niż kiedykolwiek. Połączenie potężnej broni natryskowej, usunięcie legacy Aim Assista i sklepienie pułapek doprowadziło do wielu skoków w boksach i pojedynkach 50 na 50. W drugim tygodniu kwalifikacji FNCS widzieliśmy, jak SF Roller dominuje na padzie. Czasami komentatorzy wydawali się być zagubieni w słowach, gdy biegł od boksa do boksa, eliminując ludzi za pomocą SMG. Po wydarzeniu Roller napisał na Twitterze o swojej wygranej wysokości 25 tysięcy dolarów z podpisem dziękuję za aim assista. Media społecznościowe zostały następnie zalane debatą, a wszyscy wyrazili swoją opinię. Komentator i analityk Fortnite Shio Wager nie był w stanie oprzeć się upuszczeniu kilku niezbyt subtelnych wskazówek dotyczących jego myśli podczas transmisji na żywo FNCS. W gruncie rzeczy jedna z oryginalnych gwiazd kontrolera, Aidan Aidan Konrad, napisał na Twitterze: kontroler jest zepsuty, LMAO. Zapytany na Twitterze o swoją szczerą opinię na ten temat przez Tylera Ninja Blevinsa, Aidan udzielił przemyślanej i szczerej odpowiedzi. Były zawodowiec Ghost Gaming wyjaśnił, że zgadza się, że wspomaganie celowania na PC jest zbyt potężne i uważa, że programiści używają go jako takiego taniego sposobu na wyrównanie szans. Zamiast tego Aidan sugeruje, że zapewniają one więcej opcji dostosowania kontrolera, które mogłyby lepiej dopasować go do myszy i klawiatury. Firma Epic Games wprowadziła ostatnio pewne zmiany w celu wspomagania celowania, które miały sprawić, że będzie działał tak samo na PC jak na konsoli. Dostosowanie to nie miało żadnego wpływu, więc ciekawie będzie zobaczyć, jak zareagują na koniec FNCS-ów. Drugim newsem jest ciekawe połączenie wszystkich teaserów 13 sezonu, przez co prezentują się jako jedna wielka całość. Obecnie wszyscy Fortnite niemalże zamarli. Mało co się dzieje, nie ma żadnych dodatkowych przecieków ani ciekawych informacji.
Widać, że społeczność czeka na nową aktualizację. Ta może się pojawić już jutro, czyli w momencie publikowania tego filmu. I choć będzie to prawdopodobnie jedna z ciekawszych aktualizacji, to jednak obecnie można trochę narzekać na nudę. Głównie dlatego, że nic się kompletnie nie działo przez ostatnie 2 tygodnie. Jedyną zmianą były dodatkowe kable w menu gry, ale nie jest to jakoś specjalnie niesamowicie ekscytujące. W związku z tym, że dzieje się mało, gracze zaczęli kombinować. Czy to ze skinami, plikami i rzeczami, które odkryto wcześniej. Jedną z osób, która jeszcze raz postanowiła pochylić się nad tym, co już było wiadomo, był CZ Leaks. Postanowił on połączyć wszystkie 3 plakaty, które jakiś czas temu wyciekły, a których fragmenty znajdują się już w Fortnite. Wygląda to podejrzanie spójnie. W zasadzie gdyby usunąć płotek, to można by było pomyśleć, że to po prostu jeden duży plakat. Warto też wspomnieć tutaj o małym easter eggu, jaki stworzyło Epic Games. Pierwszy plakat po lewej stronie przedstawiający bananka oraz rekina nawiązuje do filmu Szczęki. Nie oznacza to jednak niczego szczególnego. Raczej nie należy się spodziewać żadnej kooperacji, bo chociażby podobnie było z jednym z wyzwań, które też nawiązywało właśnie do tego filmu. Czy plakaty oznaczają coś konkretnego? Być może, natomiast póki co niczego nie potwierdzono w temacie wody i zalania mapy. Wszystkie dotychczasowe informacje bazują jedynie na przeciekach od ludzi rzekomo mających kontakt z pracownikami Epic Games. Trzecim krótkim newsem, a zarazem ostatnim, jest koncept o powrocie starej mapy nie jako wyspy, a jako specjalnego skina. W pierwszym rozdziale Fortnite wszyscy pragnęli nowej mapy, ponieważ ta stara już zdążyła się mega znudzić i w sumie nic w tym dziwnego, ponieważ była ona z nami przez jakieś 10 sezonów, jakoś mega specjalnie się nie zmieniała. Dzisiaj, gdy wprowadzono nową mapę, a gracze zdążyli się z nią zapoznać i rozegrać dużo meczy, najchętniej chcieliby powrotu tamtej starej, która kryje się pod nazwą Atena. Ogólnie rzecz biorąc, Epic Games w sumie przez ponad 2 lata zrobiło dwie mapy. Na jednej mieliśmy szansę grać w pierwszym rozdziale Fortnite, natomiast na drugiej możemy grać od początku rozdziału drugiego, zapewne do jego zakończenia. Wiele graczy proponuje jednak dodać coś w stylu trybu lub wielkiego eventu, dzięki któremu moglibyśmy się chociaż na chwilę przenieść na starą mapę Battle Royale z rozdziału pierwszego. Coś takiego odbywa się w miarę regularnie w Apex Legends. Nadzieja społeczności o powrocie mapy powoli maleje, jednak pojawia się coraz więcej propozycji, jak można by było uczcić starą mapę. Użytkownik Reddita o nicku Lex Felix stworzył koncept, który zamienia starą mapę w specjalnego skina. Część pracy oraz prezentację, jakby skin wyglądał, pokazał w poście, a samej społeczności niesamowicie spodobał się ten pomysł i wszyscy domagają się pełnej wersji skórki. Rzeczywiście mogłoby to być najlepsze rozwiązanie, które rozwiązałoby temat starej mapy na dobre, a przynajmniej go mocno stłumiło. Raczej nie ma szans, że gracze, którzy mieli okazję pograć w rozdziale pierwszym, a konkretnie na starej mapie, dostaliby takiego skina za darmo, ponieważ w sumie praktycznie każdy by go dostał i zaczęto by go traktować jak czerwonego rycerza. Skórek nawiązujących do pierwszego rozdziału w internecie jest całkiem sporo.
Noba stworzył swoją wersję przybysza, który złożony jest z różnych elementów znanych z dawnego Fortnite. A teraz przechodząc do tematu wyzwań dogrywki, a konkretnie kiedy zostaną one wprowadzone i co będziemy w stanie za nie dostać. W drugim sezonie Fortnite pozostało tylko kilka tygodni, co oznacza, że czas na wyzwania związane z dogrywką powoli kończy się w grze. Widzieliśmy już wyzwania dogrywki na każdy ostatni sezon, więc byłoby zaskakujące, gdyby Epic tym razem ich nie wprowadziło. Użytkownik Reddita o niku TSR Gamer zamieścił swoje przemyślenia na temat wyzwań dogrywki, podając 5 unikalnych pomysłów na to, jak będą właśnie wyzwania dogrywki w sezonie drugim wyglądać. Oceniam je tutaj od najmniej do najbardziej prawdopodobnej. Przy odrobinie szczęścia nie dostaniemy opcji numer 5. Na piątym miejscu znajduje się brak wyzwań związanych z dogrywką. Jest to niestety rozczarowujące, ale możliwe, że nie dostaniemy żadnych wyzwań w dogrywce w sezonie drugim. Epic może pomyśleć, że wystarczą złote warianty, a także wyzwania dominacji lokalizacji dla dodatkowego XP. Moim zdaniem jest to mało prawdopodobne. Od sezonu 8 byliśmy w stanie odblokować dodatkowe warianty skórki, a Epic zawsze zapewniał nam dodatkowe wyzwania w dogrywce. Jednak jak mówi przysłowie, oczekuj tego co najlepsze, przygotuj się na najgorsze. Czwarte miejsce to warianty Deadpoola. Deadpool był głównym tematem sezonu drugiego, co oznacza, że jego zasięg mógłby się poszerzyć o wyzwania związane z dogrywką. Wyobraźcie sobie agenta Pili lub Midasa o tematyce Deadpoola. To by było całkiem niezłe. Choć może to być niesamowite, wydaje się, że jest to jeden z najmniej prawdopodobnych scenariuszy na tej liście. Poza czerwonym zabarwieniem nie jest jasne, w jaki sposób Epic zrobiłby wszystkie te skórki w stylu Deadpoola. To fajny pomysł, ale prawdopodobnie nie pojawi się w grze. Na miejscu trzecim znajdują się przeciwstawne frakcje. Osobiście moim zdaniem pozwolenie na odblokowanie przeciwnych wariantów skórki byłoby najbardziej nudną opcją w dogrywce. Na początku sezonu było trochę chaosu o wyborze stron, ale większość z nich minęła. Wielu graczy wydaje się być zadowolonych z ich wyboru, a Team Shadow vs Team Ghost wprowadził odrobinę rozrywki do odblokowania różnych wariantów skórek. Jest kilka rzeczy, które chcielibyśmy mieć w naszej szafce. Na przykład oba warianty szybowców TNT wyglądają niesamowicie, podobnie jak różne opcje kolorów miauśniaka. Mimo to wydaje się zbyt nijakie, aby oferować przeciwne warianty jako nagrodę za wyzwania dogrywki. Na drugim miejscu znajdują się warianty skórek o tematyce FNCS-ów. Kwalifikacje FNCS pokazało agenta Pili w biało-złotym stroju, czego nie widzieliśmy w żadnym ze skinów w grze. Czy może to sugerować warianty w wyniku wyzwań dogrywki? Jest to możliwe, chociaż pierwsze FNCS sezonu drugiego nie wyświetlały skórek Battle Passa w tym stroju. Inną opcją jest to, że agent Pili otrzymuje ten wariant, a inne skórki mają różne kolory. Na miejscu pierwszym, czyli najbardziej prawdopodobne nagrody, to warianty Platinum, Bronze, Silver i Diamond. To oryginalna i interesująca koncepcja, która pasuje do ogólnego motywu sezonu drugiego. Jasne, że nie jest złota, ale użycie innych elementów byłoby świetnym sposobem na wyróżnienie wyzwań dogrywki od reszty Battle Passa. Wyobraź sobie, że otrzymujesz brązowego miauśniaka, srebrnego agenta Pili i diamentowego Midasa.
Zadowoliłoby to wielu graczy Fortnite. Ponadto ten diamentowy Midas od Fire Monkey jest prosty, ale niesamowity. Kto nie chciałby takiego w swojej szafce? Oczywiście istnieje duża szansa, że wyzwania dogrywki dadzą nam nagrody, o których nawet nie wspomniałem. Mogliby nam dać coś w rodzaju plażowego miłośniaka, którego można było zobaczyć w sztuce promocyjnej sezonu trzeciego lub w jednym z konceptów stworzonego przez graczy, który widzicie na ekranie. W końcu dogrywka o tematyce letniej pasowałoby do rzeczywistego sezonu. Wraz z oczekiwanym patchem w tym tygodniu prawdopodobnie ujrzymy przecież dogrywki raz na zawsze. Zobaczymy, czy ja oraz TSR Gamer mamy rację w niektórych z nich, czy też jest to zupełnie coś nieoczekiwanego. I to by było na tyle z tego materiału. Przypominam o subiku oraz łapce w górę, jeśli film ci się spodobał, a ja się żegnam, do zobaczenia w następnych filmach i cześć!